Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w grę Need for Speed Most Wanted. Dzisiaj sobie przejdziemy resztę wyścigów od Minga oraz zrobimy sobie pościg z policją. Zaczniemy sobie od takiej brameczki. No i jedziemy. To już jest chyba 17 odcinek z tego, co tam kojarzę. Ostatnio już był półmetek. 50% ponad mamy kariery. Więc dosyć szybko to leci. Kolejną gierkę, którą będę chciał nagrać, to Need for Speed Carbon. Kontynuacja fabuły z Need for Speed Most Wanted. Potem może nagram Undergrounda jedynkę.
All units monitoring. We just received numerous complaints regarding a speeding vehicle that was last seen southbound on Clubhouse Road.
Tutaj już słyszę, policja się zaczęła odzywać.
I need a unit to clear and head up that way.
Any more info on that?
Vehicle is a yellow Lotus.
I'll take it. Are you going to generate a file on this? Disregard that. I got the details on my screen.
No i pewnie będziemy mieli pościg zaraz. Na szczęście pierwszy poziom to nie jest nic trudnego. Tutaj trochę się rozwaliliśmy, ale to nic. Myślę, że bez problemu da radę, jak to bramki czasowe. No i tutaj już jest policja. Sobie wezmę spowalniacz, bo znowu jakieś tam animacje się włączą.
Speeding vehicle call. I think I got him. Stand by. Yeah, I confirmed it's a vehicle code 3 chase.
Tutaj nie za fajnie się rozbiliśmy.
He's nonstop.
Szkoda, że nie można resetu dać, ponieważ by nas aresztowali od razu.
I can't get this guy to stop. Send me some cover.
Copy that, Sierra 16. Detailing units now.
Troszkę długie te bramki. W przyszłym odcinku sobie pokonamy oczywiście Minga. Będę chciał wygrać jego Lamborghini. Zobaczymy, czy się uda.
That code 6 pulled away from me. I lost my visual.
A tu już zaraz koniec jest.
I just caught up to him. Disregard my last.
Tutaj zjazd chyba do Rockport.
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen heading west on Camden Tunnel Road. Supervisor confirms quadrant to be set up. Units to reference their GPS for position. Stand by for updates.
No i tu widzę prawie minuta zapasu. Więc całkiem nieźle.
Dispatch, this is Charlie 24 requesting 10-8-5.
Już mamy oczekiwanie. Ja sobie skorzystam chyba z kryjóweczki, jeżeli mi się uda. Bo widać, choć to jest pierwszy poziom, to bardzo wolno się właśnie nabija to oczekiwanie. Tam widzę, że fotoradar powinien być. Dobra, no i bierzemy się za kolejny wyścig. Będzie to fotoradar. Jakie tam samochody? Widzę, że chyba Carrera jest znowu. No i teraz na maksa ciśniemy. Tu niestety nas ten wyskok spowolnił. O dwa tylko przegrywamy. Oj, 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 oj. Na krawężnik wjechałem, ale tu chyba nic nie zmieni zbytnio. Zresztą zobaczymy.
Attention all units.
Tu znowu policja będzie prawdopodobnie. Kurczę, ten Lotus mi się bardzo ślizga.
Last seen eastbound near the financial district. Can I get units in the area to respond, please?
No, tak jak myślałem, to jest Carrera. O, i Corvetta jeszcze.
Any more details on that call?
O, tutaj akurat policja jest.
Vehicle is a yellow Lotus.
I znowu mówią na mnie.
I'm nearby that location.
Chociaż nie jadę na przedzie. No i gdzie mi tutaj? Kurczę. Teraz to chyba przegramy. Przez policję. No ej, bez jaj, przecież oni... Ja jadę ostatni, a oni już przejechali. Co oni kombinują, kurde?
Stand by. I got a chase here. Code 3, code 3.
Tutaj udało mi się taką fajną prędkość rozwinąć.
Code 6 parties need back.
Need backup.
Roger that.
Ech, jeszcze mi się ślizga strasznie to auto. Bym z chęcią zresetował w takim momencie, ale się nie da. Dobra, powtórzymy sobie. Przez policję oczywiście. Jakby nie ten radiowóz, to bym był prawdopodobnie pierwszy. I teraz na maksa ciśniemy. Tutaj dajemy spowalniacz. O, i teraz mamy w miarę taką fajną prędkość. Jesteśmy pierwsi. O, na równi z kimś. I teraz 311, kurczę. Znowu ten zakręt. Ale on ma przyspieszenie tą korwetą. Tutaj zablokowałem kogoś przez przypadek. O, i patrzcie.
7 Channel 2, an off-duty fireman reports possible street racer.
Nie byłem pierwszy.
They were last seen southbound through the Kansas Tunnel.
O. To niezłe prędkości.
Units to clear and head up.
Niezłe w ogóle nam auta dobierają.
We don't have an accurate description at this time.
Dobra, ich będzie gonić.
We'll try to get that to you shortly.
Tylko niech mi się nie waży gdzieś tam wjeżdżać.
I'm nearby. I'll take the call for you.
Kurde, zaś to samo. No i... Ech. Słuchajcie, nie, ja robię tak. Cyk. Te samochody się nie nadają zupełnie. To nie jest nasz poziom. Takie samochody to powinny być przy Razorze. Tutaj widzę też korwetę. A tutaj mnie co innego goni, chyba Aston Martin. Tutaj ten poślizg, jak zawsze oczywiście.
Patrol Division, be advised.
No i to jest w miarę równy poziom, słuchajcie.
People online are reporting an unknown number of dangerous drivers.
O 4 na godzinę, a nie o 50.
From what we can gather, it seems like they are street racers. Suspects were last seen heading eastbound near the financial district. I see units in the area on my screen, non-priority calls. Please clear and head up that way.
You got some more info on that vehicle?
Attempting to get a better description of that vehicle. Stand by for update.
No i wyprzedzamy tutaj od razu,
I'll check it out. I'm 10-6.
żeby potem nie było problemów. Zaoszczędzimy nitro. Teraz na maksa dajemy. Tu policja, niestety.
Call, I'm on their
Tutaj spowolnimy sobie trochę, bo zaś wpadnę w taki poślizg.
I lost the visual here, closing in on his last 20.
Cover units be advised. Vehicle.
No i taki, słuchajcie, poziom mi się podoba, a nie, że auta są, słuchajcie, normalnie poniżej chyba tam piątego, czy tam nawet trzeciego poziomu z czarnej listy, w sensie osoby,
Copy that, Charlie 21.
co będziemy mieć na końcu.
Detailing units now.
I teraz na maksa jedziemy. Zapewne wygraliśmy już to.
I'm code 3 to call.
Fajne zdjęcie z policją.
We just spotted him here. We're moving in. Yeah, he's pulled away, trying to catch up here.
O, tutaj możemy to zdążyć.
Target's lost.
No gdzie jest, słuchajcie, to? Nie, no naprawdę? Tu mnie zauważył?
Property damage here. 10-5-9er. I'm gonna pin him when I get a chance. This is escalating quickly. Can I get a road?
My sobie go tak fajnie przygnieciemy.
10 Sierra 16. Your current direction of travel won't support a roadblock. Reference your PDT.
A i kolejny, no super, super.
I need my roadblock. I need to start it stat. This driver is gonna hang around here, wait for it.
I kolejny jeszcze. Nie robi się za ciekawie.
We have a unit down. Repeat, we have a unit down.
Nawet to im nie przeszkodziło. Tu jest meta.
Okay, vehicle pulling away here. We'll advise if I lose him.
Widać się chyba gdzieś tam zdezorientowali. Gdzie mi tutaj wjeżdżacie?
I think I lost sight of him here. Stand by.
Dobra, teraz słuchajcie, już się udało.
Cover units heading out to the pursuit call. Be advised, this party was last seen southbound on Ocean Hills Drive.
Bez problemu.
Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP. Units remain on code.
Dobra, no i można przejść sobie do kolejnego wyścigu, jakim jest znowu próba prędkości, ryzyko patrolu minimalne. Myślę, że zdążymy sobie zrobić ten pościg, byłoby fajnie. Nie wiem, jak to nam czas pozwoli.
Ale takie akcje lubię, tylko że no nie z takimi samochodami. Wolę jak teraz był taki fajny, dostosowany poziom, że musieliśmy się faktycznie pomęczyć. Ale żeby nie aż tak, że oni mają korwety, karery i tam jeszcze inne pierdoły. Czy tam kto wie co jeszcze. Pewnie na Junkmanach cisną. Tutaj okrążamy sobie stadion. Taki lekki klimacik jak z Undergrounda 1 tutaj jest w tych okolicach. Tutaj trochę się rozbiliśmy. Ale to nic. No, tym razem takie krótsze te bramki. O, tutaj będziemy skakać. Tam mogliśmy to rozwalić. Aha, bo to jeszcze nie koniec. O, tutaj wrąbaliśmy się na trafika. Ale i tak udało się wygrać bez problemu. Tak, na samym środku. Co mamy jeszcze do przejścia? Eliminację. Kurczę, ale dużo tych wyścigów jest. Wyścigi od Minga to naprawdę, słuchajcie, już jest naprawdę duży skok w górę.
No ale jak 100% to 100%. Ło. Jak dzisiaj nie wypali ten pościg, to najwyżej w przyszłym odcinku zrobimy sobie pościg. Pościg bossa i później jeszcze jakieś tam ewentualnie z 2-3 wyścigi. Kolejne autko, jakie będę chciał mieć, to oczywiście to Lamborghini. Jak nie wypali, to trudno, dalej będzie trzeba zostać przy Lotusie. Potem jakaś Carrera ewentualnie. Carrerę to już znacie. No widać tutaj te okrążenia to 3 minuty łącznie zajdą ponad. Nie lubię takich terenów, jak tutaj są. Strasznie krzywe te drogi. Myślę, że nie będę ostatni. Dobrze by było, żebym to jednak sobie wygrał. Tutaj użyję spowalniacza, nie stracę zbytnio prędkości. Od razu tutaj sobie odbijam. Oni widzę, że bardzo tam prędkość stracili. No i przed nami ostatnie okrążenie. Widzę, że próbuje nas wyprzedzić.
Zaraz będzie ten wyskok pewnie, więc tam myślę, że zrobimy sobie przewagę na nim. Tutaj nas wyprzedza już. Blokuje. Już nie mamy nitra niestety. Trzeba będzie sobie jakoś poradzić. Tu już do końca sobie wyczerpę może ten spowalniacz, żeby potem nie było faila.
Attention all units.
Został nam jeszcze sprint i bramki. Kurczę, trochę to zejdzie na tym. Więc chyba pościg w przyszłym odcinku, słuchajcie, sobie zrobimy taki. Będzie pościg i boss. O, widzę, że tutaj też Lotus nieźle daje. No i szybko pójdzie tutaj. Zaraz będziemy mieć tą przyjemniejszą część. Po autostradzie będziemy jechać. Ło, tutaj widzę, ten skrót nam niewiele dał. Myślę, że uda się bez problemu, chociaż tutaj mały fail był.
Może będziemy mieli okazję przetestować sobie maksymalną prędkość, ponieważ dalej nie znam maksymalnej prędkości tego Lotusa. Zaraz zobaczymy zresztą, jak całe nitro pójdzie. Oj, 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 oj. Trzeba uważać teraz. No i nie przetestujemy sobie tej prędkości. Nie dam się wyprzedzić. Aha, bo to jeszcze tam się ciągnie. No trochę emocji dzisiaj jest. Ostatni wyścig. Bez policji się obejdzie chyba. A dzisiaj jeszcze sobie można dokończyć kamienie milowe te poprzednie. Te, co nie zrobiliśmy tych fotoradarów. Co miałem tam dokończyć. O, tutaj może sobie sprawdzimy na tym wyścigu, o ile nie będzie zjazdu. Chociaż nie powinno być. No kurczę, ciężko rozpędzić tego Lotusa jak na tym poziomie tuningu. O, tutaj nam nawet pisze szybciej. I teraz sobie spróbujemy właśnie na maksa. 345, 6, coś takiego. Więc myślę, że jest w miarę ok. Tutaj mamy zjazd na drugą autostradę. O, oj, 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 nie zauważyłem właśnie, że tam był... Można było takim skrótem sobie pojechać. O, tutaj, żeby pojechać tą krótszą drogą by się przydało, bo tam byśmy okrążali stadion. Proszę, o ile dłuższa droga by była. Na minimapce widać.
O, tutaj ciężarówka widzę. Tu. Ach, nie lubię takich właśnie rzeczy. Nie wiem, dlaczego zatrzymaliśmy się. Chwilę się zamyśliłem oczywiście i to tak wyszło. No i dobra, trzeba sobie przejść do kryjówki. O, dobra, i tutaj mamy te trzy fotomandaty niedokończone. Nawet nie przeczytałem, ile trzeba było jechać. Więc trochę na gapę, ale pewnie niedużo, bo to oczywiście było przy Baronie. 224 udało się bez problemu. Trzeba było 175, tutaj 185. Tutaj też bez problemu. I ostatni fotomandat nam został. Udało się. Można jeszcze zobaczyć te fotomandaty. O, tu już mamy 4 kolczatki. Tu musimy 180 jechać. To my się tak nie rozpędzimy, słuchajcie. Chyba że zobaczymy. No, kurczę, jechałem prawie, to może 1 kilometr na godzinę zabrakło. Zobaczymy jeszcze raz. Tym razem z nitrem.
Tym razem się udało. Zobaczmy może sobie na mapę, gdzie mamy jeszcze te fotomandaty. Jeszcze tu i tam. Aha, to nie mogę się bezpośrednio przenieść. Muszę z tego skorzystać. 173 na godzinę. A on widzę, że jest daleko ten fotoradar. Jak mi nic nie wyjedzie, to myślę, że dam radę. No to bardzo daleko tutaj jest ten fotomandat. Tutaj Cross do nas zadzwonił, nie wiem, co tam chciał. 255 na godzinę. Zaoszczędzimy sobie troszkę nitra. Pojadę sobie tędy, żeby nie tracić zbytnio prędkości. No i udało się. No to już chyba wszystko. Tak, tu mieliśmy 173, to banalnie proste było. Dobra, słuchajcie, to w kolejnym odcinku sobie zrobimy ten pościg. Jeżeli się podobał odcinek, zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania. No i na razie, cześć.